Witam. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić, jak zrobić sałatkę po grecku, ale najpierw powiem Wam, dlaczego warto się zdrowo odżywiać i po co się takie rzeczy je.
Jeżeli niezdrowo się odżywiamy, czekać będzie na nas większe prawdopodobieństwo, że zachorujemy na choroby takie jak na przykład choroby sercowo-naczyniowe, niedokrwienna choroba serca, nadciśnienie tętnicze, otyłość, nowotwory, cukrzyca insulinoniezależna, nienowotworowe choroby jelita grubego, kamica żółciowa, próchnica zębów, osteoporoza, alkoholowe uszkodzenie wątroby i mózgu. Dodatkowo otyłość powoduje, że nasi rówieśnicy mogą się z nas wyśmiewać i nas nie lubić. Zdrowe odżywianie dostarcza nam bardzo wielu witamin, takich jak K. Wspomaga krzepnięcie krwi i gojenie złamań kości. B6. Uczestniczy w przemianie białek, poprawia odporność organizmu. C. Zwiększa naszą odporność i gojenie się ran. Witaminy polepszają nasze samopoczucie i polepszają naszą kondycję fizyczną. Lepiej wyglądamy i mamy lepsze wyniki w sportach. Sałatka grecka. Składniki: jedna papryka czerwona lub żółta, 2-3 pomidory, 1 ogórek, jedna duża cebula, jedna główka sałaty lodowej. Sałatę lodową można zastąpić kapustą pekińską lub dodać do niej rukolę. Oliwki, to zależy, czy tego chcemy, czy nie, opakowanie sera feta, dwa sosy greckie. Sposób przyrządzenia. Warzywa starannie umyć i pokroić ser w kostkę. Sosy przyrządzić jak w przepisie na opakowaniu. Wszystko razem wymieszać i sałatka gotowa. Dobrze smakuje do potraw z grilla.
Teraz pokażę Wam, jak zrobić tą sałatkę. Będzie to pokazane na wideo. Krok pierwszy. Należy pokroić kapustę lodową na drobne kawałki. Krok drugi. Należy pokroić paprykę w kostkę, tak jak to robi w tej chwili Marta. Krok trzeci. Należy pokroić ogórka w plastry.
W kroku czwartym kroimy pomidora na plastry. W kroku piątym kroimy cebulę na drobne plastry, a potem w kostkę. A teraz przystępujemy do wymieszania sałatki. Następnie dolewamy sos grecki. Polecam dawać mniejsze ilości niż jest pokazane tutaj na filmie. Następnie kroimy ser feta w kostkę i też dodajemy do sałatki. Należy uważać, żeby się bardzo nie pobrudzić serem, ponieważ jest bardzo lepki.
Teraz wszystko razem mieszamy i mamy gotową naszą piękną sałatkę. Przed rozpoczęciem i po skończeniu naszej sałatki powinniśmy pamiętać o umyciu rąk. A następnie proszę zjeść sałatkę z wielkim uśmiechem na buzi. Tak jak nasz kolega tu na filmie.